Tym razem dość nietypowo, ponieważ w tym odcinku nie nóż, a siekiera. Ale siekiera, której właściwie bliżej do noża terenowego niż do typowej siekiery. To logo to Bear Grylls. Ja osobiście uważam większość noży z tej serii, Tuli i tak dalej za kompletny shit. Niestety Gerber moim zdaniem tą serią popsuł sobie bardzo mocno opinię na rynku nożowym. Ale jest jeden, absolutnie jeden, jedyny produkt, który naprawdę doceniam z tej serii. Używałem go i uważam, że jest naprawdę świetny. Zresztą ta siekierka wychodziła wcześniej bez tego znaczka, po prostu jako Gerber i miała chyba minimalnie inną rękojeść, no i oczywiście inną kolorystykę. Ale jednak jako produkt moim zdaniem broni się naprawdę bardzo dobrze. Najpierw pochewka, prosta, nitowana z, myślę, że nie jest to nawet kordura, tylko jakiś nylon. Made in China. To chyba do pochewki, ale myślę, że do siekiery też. Tu mamy taką klasyczną szlufkę na pasek, a właściwie dwie. I uchwyt. Osobiście tutaj zwykle podczepiałem karabinczyk i po prostu gdzieś to się dyndało przy pasku albo przy plecaku. Paska raczej tutaj nie włożymy zbyt szerokiego. 3,5 to myślę, że będzie taki maks. Bardzo fajnie wykonana. Nie jest to pochewka, z której błyskawicznie tą siekierę wyciągniemy, zwłaszcza jak jest przy pasku. Ale też myślę, że nie do końca o to chodzi. A więc naprawdę solidna, jak na dość budżetowy produkt. Na rzep oczywiście to całkiem spoko. Ja osobiście z nudów dorobiłem sobie pochewkę skórzaną. Za chwilę też ją pokażę. Natomiast co do samej siekierki, prosta konstrukcja. Wydaje się, że właściwie w temacie siekier nie da się już nic nowego odkryć. Natomiast moim zdaniem jako obozowa siekierka, jeżeli idziemy gdzieś sobie do lasu, czy na jakiś krótki wyjazd, wypad, gdzie wszystko musimy nosić na garbie i zaczynamy liczyć każdy gram, to ta siekierka wydaje się naprawdę bardzo fajnym rozwiązaniem i bardzo fajną alternatywą dla noża terenowego. Oczywiście nie jest to gruba, solidna siekiera, którą porąbiemy drzewo i zrąbiemy duże drewno na opał, ponieważ jednak ma pewne ograniczenia. Tu widzicie, że była trochę używana. Ale jako siekierka pomocnicza, gdzie, no nie oszukujmy się, możemy dużą część drewna pozyskać po prostu łamiąc je albo zbierając. I tylko do docinania gałęzi na konarach, czy tego typu rzeczy, które zwykle robimy dużym nożem, no jak najbardziej. Mało tego, do batonowania będzie też znacznie lepsza niż duże noże. Ale zaraz Wam coś pokażę, żeby nie być gołosłownym. Mamy siekierę, niedużą, ale jednak siekierę, która waży nam pół kilograma.
I porównując to z dużymi nożami do rąbania, Kukri waży więcej, Recon Scout podobnie, czy podobnie do siekiery. No i tutaj Big Country, akurat wszystkie rąbacze, jakie mam, ten jest najlżejszy z nich wszystkich. Ale jednak tu mamy więcej ostrza, którym rzeczywiście, nie wiem, zrobimy kanapki, pokroimy żarcie i tak dalej. Chociaż przy tej grubości nie będzie to super łatwe. No zobaczcie. Grubość jest bardzo podobna. Natomiast co działa na korzyść siekiery, to wyważenie. Tu mamy mniej krawędzi tnącej niż w nożu, co jest dość oczywiste. Ale jednak wyważenie tej siekiery sprawia, że dużo lepiej, dużo efektywniej się rąbie. Niestety nie nagrałem materiału, ale porównywałem tą siekierę kiedyś w zimie, rąbiąc konary właśnie dużymi nożami i tą siekierą. No i generalnie tu zdecydowanie to rąbanie szło szybciej i efektywniej, z tego powodu, że ta siekiera wchodziła głębiej. Ten ciężar zupełnie inaczej się rozkładał. I przy dobrym przywaleniu w konę naprawdę potrafiło to ostrze wchodzić do połowy krawędzi tnącej. Przy nożach troszeczkę wychodziło to słabiej, bo mamy dłuższą krawędź, ale zupełnie inne wyważenie. Moim zdaniem świetny wybór, jeżeli chodzi właśnie o alternatywę dla dużego noża. Mamy to w mniejszej, kompaktowej formie. Ta siekiera nie jest gruba. Ona ma 6 mm tylko. Dzięki czemu tak naprawdę możemy też nią pracować jak nożem. Zobaczcie, szlif jest lekko wklęsły. I to jest coś genialnego w tej siekierze. To, jak ona się układa w dłoni. Z ostrzem w ten sposób. Spokojnie, bardzo fajnie, bardzo skutecznie się tym struga. Czy generalnie po prostu robi pierzaste patyki. A nawet zdarzało mi się tym spokojnie w kuchni kroić, siekać. I mamy tutaj naprawdę świetną kontrolę nad tym. Zarówno tutaj dłonią, jak i tym palcem wskazującym. Naprawdę świetnie jesteśmy w stanie podcinać. Podejrzewam, że nawet dałoby radę do jakiegoś skurowania w żarciu z podcinaniem. To wychodziło nieźle. I pracuje się tym fajnie. Pracuje się tym nie gorzej niż dużym nożem terenowym. Bywają sytuacje, że ma się dużo lepszą kontrolę nad tą krawędzią niż w wypadku wielkiego noża, przy którym no zupełnie inaczej się układa, zupełnie inaczej nim pracujemy.
Stal, nie wiem, czy to będzie podana, ale to jest jakaś 5, 6 CR. No generalnie szału nie ma, jeżeli chodzi o stal, ale też to jest siekiera. Tępi się, dopóki pracujemy w drewnie, utrzymuje ostrość długo. No niestety gdzieś tam na gwoździach przy rzucaniu, rąbaniu może nam się wykruszyć, czy zawinąć krawędź. Tu gdzieś miałem ślady właśnie po jakimś gwoździu, ponieważ też dość dużo rzucałem tą siekierą. Lata fajnie, chociaż na krótkie odległości. To jest też fajne. No niestety wbijanie gwoździ nie jest łatwe, bo to ma tylko 6 mm, ale całkiem nieźle się tą siekierą batonuje. Oczywiście dużo lepiej niż nożem. Mamy też dużo większą powierzchnię, która nam wejdzie powiedzmy w ten kołek niż w wypadku noża, ponieważ no jakby trochę nam tego wlezie więcej. Trochę też więcej mamy potem do ewentualnego wyłupywania. Czy zdarzało mi się wbijać prawie potąd batonując jakiś kołek i potem w miarę wygodnie to wyciągać. Zdarzało mi się całą siekierę wywalić, na tyle, że musiałem tutaj tłuc podbijakiem. No i generalnie fajnie. Tutaj rzeczywiście